Okej, wygląda na to, że ja też teraz czegoś nie rozumiem. Słuchaj, Kacper, e, ty podejmujesz i podejmowałeś jakieś decyzje, brałeś za nie odpowiedzialność, więc trzymaj się tego. Nie wiem, czemu teraz e, nas wywołujesz na wokandę, żebyśmy coś tłumaczyli. E, to jest tylko i wyłącznie twoja sprawa. Ja też e, zdarzało się, że miałem inne zdanie niż agencja i dochodziło między nami do jakichś nieporozumień, ale cały czas wyjaśnialiśmy to między sobą, nie wyciągaliśmy tego publicznie. E, ty wytaczasz działa publicznie, e, chcesz, żeby ludzie obserwowali to, em, jak, jaki jest przebieg rozprawy, e, a tym samym my musimy się publicznie wypowiadać, gdzie ja kompletnie nie czuję się do tego zobowiązany. Em, To jest tylko i wyłącznie twoja sprawa, do czego dochodzi między tobą, agencją. E, Nas w to nie mieszaj. Sorry.